Coś posłuchać, na przykład jakieś wiadomości, posłuchać muzyki, jakiś bajeczek do słuchania.
A chciałybyście pracować kiedyś w radiu?
No, można kogoś nagrywać, takie różne fajne rzeczy.
Zbigniew Olszewski, który w tym roku otrzyma honorową legitymację Radia Sfera, wspomina nasze początki w DS8.
Pamiętam ten, jak radio powstało, zresztą tu na miejscu aktualnego loku Radiosfera. Ja miałem swoje biuro, miałem swoją siedzibę, no radio powstawało, więc musiałem się przenieść. Stało się to dobrowolnie. Oddaliśmy jeszcze później wam salę do nauki.
Wizji u towarzystwa naszego znajomego. Tam jest takie pojęcie, które się nazywa setka. Wiecie chyba, co to jest setka? Setka, czyli 100% audio, 100% wideo, tak? W radiu też takie rzeczy przechodzą, setki. Setki polegają na tym, że jest to po prostu wypowiedź jednej osoby, tak? Taka osoba może gadać przez 2 minuty, oczywiście w serwisach ona będzie gadała zdecydowanie krócej, bo ma po prostu powiedzieć konkret. Tym bardziej, że jak będziecie pracowali nad materiałem, to możecie sobie formę materiału wybrać. Czy to będzie na przykład materiał czytany, przeplatany tymi właśnie setkami, czy będzie to na przykład samodzielna sonda, tak? Jak tutaj Monika na początku pytała, co to jest radio dzieci, one coś tam sobie mówiły, to już jest sonda, tak? Taka sonda przydaje się na przykład w różnych takich sytuacjach, gdy trzeba poznać opinię ludzi na dany temat i na przykład można tym wzbogacić materiał. Jeżeli czytacie bądź słuchacie RMF-ki na przykład, to tam czasami większość materiału zbudowana jest na wypowiedziach dwóch, trzech ludzi, którzy mówią, lało mi piwnicę. To droga pani, pójdźmy do piwnicy i zobaczmy, jak to wygląda. I fajnie byłoby, żeby na przykład ta kobieta sobie gdzieś stała obok tej wody i mówiła wam, że no widzi pani, woda jest po kostki, to może sprawdzimy. No to musi pani zdjąć buty, dobra, zdejmuję buty, tak? I nagrywamy, gdzieś tam ewentualnie się schylamy, żeby nagrać wodę, tak? Żeby słuchacz mógł się mniej więcej przenieść i wyobrazić sobie.
Pytanie, co dzisiaj tutaj robisz?
Przyjechałam na warsztaty dziennikarskie, tak jak reszta, żeby zobaczyć pracę radia w kuchni, tak jakby.
I uważasz, że przyda Ci się to w przyszłości?
No, na pewno, bo teorii nigdy za wiele.
A jak jest z praktyką?
Z praktyką, no zaczynam powoli, ale już tak mniej więcej wchodzę w ten
Upewnić, czy na pewno będę do tego zawodu odpowiednią osobą.
Robisz coś w tym kierunku? Uczysz się, nie wiem, w jakiejś szkole o jakimś takim profilu bądź coś w tym rodzaju?
Uczęszczam do zespołu szkół akademickiego, do liceum ogólnokształcącego o profilu humanistyczno-dziennikarskim.
I to tak też relacje między twoimi bliskimi mogą się popsuć, tak przynajmniej myślę.
A potem powiedzcie tutaj, z czym będzie Ci się kojarzył Toruń już zawsze?
Toruń na pewno będzie mi się kojarzył z atmosferą. Naprawdę mili ludzie, jak tutaj się przyjechało do tego studia, to bardzo ciepło zostaliśmy tutaj przywitani. Jest taka luźna atmosfera, że Toruń będzie mi się kojarzył oprócz z Mikołajem Kopernikiem, jeszcze z fajnymi ludźmi, od których można się wiele nas dowiedzieć, nauczyć i naprawdę fajnie.
Atmosfera, bo radiosfera, tak?
<laughs> Dokładnie.
Dziękuję.
Przyjechałam do Torunia, ponieważ chciałam zobaczyć, jak wygląda działalność w radiu i w telewizji, bo bardzo mnie to interesuje.
Czy wiążesz z tym jakąś przyszłość może właśnie z dziennikarstwem?
Owszem, chciałabym, aczkolwiek muszę się upewnić, czy na pewno będę do tego zawodu odpowiednią osobą.
Robisz coś w tym kierunku? Uczysz się, nie wiem, w jakiejś szkole o jakimś takim profilu bądź coś w tym rodzaju?
Uczęszczam do Zespołu Szkół Akademickiego, do Liceum Ogólnokształcącego o profilu humanistyczno-dziennikarskim, gdzie są organizowane dla nas zajęcia dziennikarskie, które są w stanie nam pomóc realizować
Po uszach pewnie i zobaczcie, ten fragment nas nie interesuje, bo jest słaby, tak? Więc sobie go zaznaczamy i wywalamy. I w tym momencie ta rozmowa ma już trochę inną formułę zupełnie.
Powiedz mi, co dzisiaj tu robisz?
Teoretycznie moglibyśmy jeszcze sobie to przybliżyć, tak? Bo to jest nam niepotrzebne, zbyt dużo marnujemy czasu, a dokładnie sekundę 60.
Co dzisiaj tu robisz?
Przyjechałam na warsztaty dziennikarskie zresztą swojej grupy.
Co jak do
Że tak to wygląda.
działalność w radiu i w telewizji, bo bardzo mnie to interesuje.
No okej.
Czy wiążesz
To możemy sobie na przykład rozciąć te ścieżki, możemy potem sobie tu wstawimy jakąś muzykę, powiedzmy, tak?
z tym jakąś przyszłość może właśnie?
Może, nie? To też właśnie bardzo często są nawet takie osoby, które po prostu mają taki styl mówienia, że powtarzają wiele rzeczy i bardzo ciężko się pracuje na takich ścieżkach, bo trzeba powycinać te wszystkie powtórzenia, chociaż to też nie jest do końca tak, że po prostu zupełnie to wyczyszczamy, bo w pewnym momencie to staje się, no traci tą swoją naturalność, tak? I jak można się naprawdę strasznie zakopać, a na przykład najgorzej jest, kiedy są nagrania z... To możemy sobie po pierwsze to ściszyć, a po drugie zrobić w ten sposób, że często tak jest w radiu, że jest najpierw cisza i potem się coś podgłasza, albo na koniec piosenki po prostu jest wyciszane z kolei.
Taka muzyka też jest ciszej.
I ściszamy to powoli, to jest tak jeszcze za szybko. I możemy...
Dlaczego przyjechałaś do Torunia?
Przyjechałam do Torunia, ponieważ chciałam
I tu też jest tak ucięte, nie? W sumie, że ona mówi twoje zaangażowanie.
Bo to siadła bateria i dlatego.
A, no dobra. Więc teraz tu też wjedziemy z muzyką.
zaangażowanie.
Jest za głośno, nie słychać.
Zaangażowanie.
Stwórzmy temat!
Dobra, tu robimy S, to wyrzucamy. Tu sobie też coś ściszamy pod koniec.
Uczysz się, nie wiem, w jakiejś szkole o jakimś takim profilu?
Uczęszczam do Zespołu Szkół Akademickiego, do Liceum Ogólnokształcącego o profilu humanistyczno-dziennikarskim, gdzie są organizowane dla nas zajęcia dziennikarskie, które są w stanie nam pomóc realizować się w tym kierunku.
Czy sądzisz, że powinno być właśnie więcej takich pozaszkolnych akcji rozwijających właśnie dziennikarstwo na przykład?
Oczywiście, że tak. Im więcej takich akcji, tym młodzież jest w stanie się pokazać, ukazać swoje talenty i swoje zaangażowanie.
Tam słyszycie, czy nie?
A jeszcze teraz?
Nie, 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 poczekaj, bo to chyba nie tym się bawisz, bo to powinno być słychać.
Widzę, taki czerwony.
No tak. Na maksa jest rozkręcony? Na czym to polega? Co, większej filozofii w tym nie ma, powiem wam szczerze. Żeby nam dżingiel poleciał. A jak mamy automat, to wszystko leci z automatu i się samo miksuje. Macie jakieś pytania? Jeszcze wam pokażę jeden program, który my wykorzystujemy do czytania serwisów. To jest taki czytacz. Jak jest serwis, to sobie tu siada człowiek albo sobie siada tam człowiek. Zapowiada. Tutaj są normalnie wstawione dźwięki, że wystarczy, że realizator je po prostu kliknie myszką i one wtedy są emitowane i sobie lecą. No i tutaj są wstawione podkładziki jeszcze, nie? No i to cała filozofia.